Witajcie czołgiści, z tej strony WillFey21. W aktualizacji 3.9 zostały również zmienione pociski premium. Teraz będą o 20% tańsze, a nawet w niektórych pojazdach o 40%, ale za to będą zadawać mniejsze uszkodzenia o 15%. Czyli jeżeli przedtem pocisk zadawał premium 100 uszkodzeń, to teraz będzie zadawał 75. Pociski premium nie zostały zmienione dla pocisków hash, także to jest plus. Dodatkowo pojazdy premium, które miały słabą penetrację na zwykłych pociskach, dostały buffa właśnie do tej penetracji. Tutaj macie wymienione pojazdy. Jak dla mnie brakuje tutaj Excelsiora, ponieważ ten pojazd też ma bardzo słabą penetrację na pociskach standardowych. I tutaj mam nadzieję, że Wargaming w przyszłych aktualizacjach doda ten pojazd do tej listy. Dodatkowo buffa do standardowych pocisków dostały też zwykłe pojazdy i tutaj macie wymienione. Chyba najbardziej interesujący jest tutaj pojazd E100. Przedtem na podstawowych pociskach mieliśmy 235 mm przebicia, a teraz mamy średnio 258 mm. Także buff jest. I tutaj Wargaming tłumaczy się dlaczego. No, po pierwsze różnice między graczami, że przedtem wystarczyło użyć złota i byłeś lepszy, że umiejętności nie grały. Po drugie, pokrzywdzone były klasy pojazdów, czyli na przykład taki czołg ciężki, nie wiem, Maus był po prostu przebijany na złotych pociskach przez czołgi średnie od przodu, tak? I Wargaming postanowił zmienić te pociski premium tak, aby każda klasa była na swój sposób grywalna, czyli czołgi średnie powinny flankować, niszczyciele czołgów powinny wspierać sojuszników na zasięg, a czołgi ciężkie powinny przyjmować damage i odbijać pociski. I teraz co ja o tym myślę? No, zmiana jest ciekawa. Pokusiłbym się nawet o zmianę uszkodzeń pocisków premium nawet o 50%. 15% mniej obrażeń to nie jest aż tak strasznie odczuwalne, tak? Możemy zadać 100 punktów obrażeń, a teraz zadajemy 75. To aż takiego przeskoku nie ma. Jakby było już 50%, to faktycznie już umiejętności by tutaj miały znaczenie. Ale mimo wszystko Taka zmiana jest według mnie oczywiście jak najbardziej na plus. Dlaczego Wargaming to robi? To możemy się zastanowić. Przecież jak wiecie, pociski premium przynoszą strasznie dużo korzyści dla Wargamingu, tak? Drogie pociski premium, szybko tracimy kredyty, potrzebne jest konto premium, żeby móc pozwolić sobie grać właśnie na goldzie. No ale zobaczcie, jeżeli obrażenia pocisków premium są obniżone, to Wargaming mógł sobie pomyśleć, że mógł sobie założyć, że jeżeli obrażenia są mniejsze, to tych pocisków będziemy musieli strzelać więcej, tak? Także myślę, że o to bardziej Wargamingowi chodzi, że teraz nie będziemy strzelać powiedzmy 5 pocisków na jeden czołg, tylko powiedzmy 7-8 pocisków. No ale za to cena też jest delikatnie zmniejszona, tak średnio o 20%, a dla niektórych pojazdów nawet o 40%, także nie wiem, co się za tym kryje. Może faktycznie Wargaming chce pokazać, że różne klasy czołgów są całkowicie różne od siebie, bo przedtem wyjeżdżał powiedzmy T-62 naprzeciwko Mausa i ładował w niego golda, tak? Teraz jeżeli chce mieć normalny damage T-62, to musi go objeżdżać, coś tam kombinować. I to by było chyba na tyle w tym materiale. Piszcie w komentarzach, co wy o tym myślicie. Jak dla mnie zmiana na plus, powiem wam szczerze, że od tej aktualizacji praktycznie już w ogóle nie używam złotych pestek, tylko może w sytuacjach kryzysowych, przez co moje zarobki znacznie się zwiększyły, już praktycznie nie wychodzę w żadnych bitwach na jakiś tam minus, tak. Minus tego jest taki, że w bitwach, gdzie już będą decydować pociski premium, na przykład, nie wiem, gramy esetką i zostanie się czołg jakiś twardy na powiedzmy 600 kilku HP, jak przełączymy na premium, to możemy go nie zdjąć na hita, tak? A przy starych pociskach premium już by zszedł, także to będzie delikatna wada, że dobry zawodnik nie będzie już miał aż takich możliwości wyciągania bitew, tak? No ale z drugiej strony trzeba nauczyć się weak spotów. Jeżeli ktoś zna weak spoty w czołgach, ich słabe punkty, to na pewno jakoś sobie poradzi. I to było na tyle. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.